Siemandero, niedziela rano. Kawka zrobiona, czekam na dużego Zbigniewa. I chyba nawet za chwilę wody na film powinien być. Także sobie obejrzymy w drodze nad jezioro. Taki jest plan. Jest na plusie dwa stopnie dzisiaj, ale wieje. Także my przygotowani. Woderki, kawka, bananki, ciepła herbatka. Do później. Siemaneczko.
Hej, hej.
Hej, hej. Lecim nad jezioro. Ciepło jest w samochodzie, na dworzu. Znaczy Dada już nie jest tak ciepło, nie?
Dwa i pół, na plusie.
dwa i pół na plusie. Postaramy się poszukać. Byliśmy z dużym Zbigniewem zobaczyć ten jezioro, da się wejść. I przed chwilą krzyk, krzyczę do Zbigniewa: stój! Stój, pięć złotych! Kopnie, kopniesz?
Aha, wydrap.
Ach, jest!
Tara.
Tada!
Ja kopnąłem!
Piątka. Zbigniew kopnął. Piątka. Na dzień dobry jest piątka, idziemy się ubierać. Jest rekonesans. Zbigniew tutaj czyści. Jednak ten lód nie jest taki cienki, jak się wydawało. Ale to nic. Wchodzimy. Jest pierwszy sygnał, jest zawleczka i dziesięć groszy chyba. Ale tego tu jest pełno, tu widać kapsle na wierzchu. Czysty przypadek, że ta moneta wpadła. O, tak to wygląda. Idziemy szukać dalej. Będę nagrywał co kilka sygnałów, bo muszę ściągać gumę. Idę do Zbigniewa. Zbigniew się wrócił po rękawiczkę. I drugi sygnał ma i mówi, że, że ma. Gdzie ma? O, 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 jest sreberko. I jest kit majonez, panie. Super, kurczę, się zapowiada. Ci powiem, że ładne to to. Widać tu kolesia twarz, nie? Z drugiej strony sobie obrócę. Ja wezmę tego. No, panie. Jest. Także gratulation, ja ci to podam, co?
<laughs> Dziękuję.
Podam ci, bo ty... Tutaj ci wrzucę. Cię oszukam i ci nie wrzucę. A ja mam... Przed chwilą miałem dziesięć groszy. I teraz mam też jeszcze dziesięć groszy, ale leży tam gdzieś na lodzie. Patrzcie, tu normalnie widać Kapslandię. Ja to zbieram sobie najpierw bez wykrywacza, a później z wykrywaczem. A tu jest... Jest się, o, i tu jest nawet kawałek puszki. Ładny sygnał daje. O, i taka sama opcja jak przedtem. Moneta i zrywka. Super.
Sygnał wykopany wcześniej siedemdziesiąt coś, jest dwadzieścia groszy z P R L. Później było to, a w tej chwili było to. Sreberko zmasakrowane. W sumie kopnięte przez przypadek, bo sygnał był na kapsel obok gdzieś. Także Zbigniew mówi, że jest jeden jeden dla niego w sreberkach. Tak się bawimy w niedzielę. Zawijam te fanty i za kolejne kilka rzutów się odzywamy. Muszę troszkę sobie więcej wyczyścić terenu. Chcę iść tak na wprost tam. Są kopnięcia, trzy kopnięcia i dwie monetki były chyba razem. Tak mamy pięć groszy, dwa złote z P R L, dwadzieścia i dziesięć. To jest taki rzut trzech kopnięć. Szukamy dalej. Tam, da, dam. Idę sobie zobaczyć sreberko. Oko nacieszyć. Już tutaj gdzieś jest. Ale mniejszy, ale też sreberko.
Wyryty z gliny.
No, powiem ci, że super fant. No i w tym śmiecio-, śmietnisku, nie?
Tu.
To sukces, to gratulation.
Dziękuję.
Schować do kieszeni?
Proszę tutaj.
sześć złotych taka usługa.
Okej.
Ale fajnie jest. Kopiemy kapsle, wszystko, ale Zbigniew tutaj zaczyna kosić, ale wiecie, że tu jest kapslandia i w ogóle. Ja kopię każdy sygnał, wywalam na lód. I w tym, w tych są monety, zawleczki, kapsle. Także jest dobrze. Miałem sześćdziesiąt siedem sygnałów, Zbigniew mi wołał do jakiegoś sreberka, ale jeszcze u mnie znaleźć. Co mamy? Co ja znalazłem? Nie wiem.
Monetkę.
Dwa ziko czy P R L?
Dwa złote.
P R L do drugiej dzisiaj. A przed chwilą było pięć groszy. To już chowamy.
O, myślisz głęboko?
Prowadź waść. Czyli to będzie od tego medalika, podejrzewasz?
Tu obok dwudziestu groszy. Takie coś.
Ale. No kurczę, panie, sreberko jak to lala. I dwadzieścia groszy. To ja u mnie folia aluminiowa z monetami też występuje. To nie moje czasem? Nie, nie.
Tu twoje zostało, zobacz.
Aha, jest ślad.
I znowu piąta za usługi.
Tak.
Dziękuję.
No dobrze, powiemy, co Zbigniew powiedział. Powiedział, o ja jebie. Ja to samo powiedziałem. Patrzcie, jakie sreberko. Ty, ja takiego krzyża jeszcze nie widziałem, nie?
Hmm.
To jest sreberko? Na moje oko no, wagę ma dosyć, nie?
Wyryte w glinie.
Wykopane z gliny. Ale czad. Ale czad ci powiem. Czekaj, tak. Polski orzeł. To z koroną jest, nie? Ko Ma koronę.
Mhm.
Super. Super, super, super.
Rozwalasz tatuaż dzisiaj. O!
Się wykopię jeszcze raz.
Się wykopie jeszcze raz, jak spadnie. Nie da rady. Nie upuszczę. Super, gratulation panie, nie?
Dziękuję. Już nie stać na usługi do torby.
Jaki sygnał? Hej! Poszedł.
Tara!
Leży.
To nie, się wykopię.
Tu jest jeden rzut moich fantów. I tu jest drugi rzut fantów. Kilka rzutów i mamy tyle śmieci. No i monetka jeszcze jest. Ja już jestem w pit stopie. Będę pił herbatkę i zjadał owoc. A Zbigniew na dwóch metrach kwadratowych kosi fajne fanty. Sygnał na sygnale, sygnał pogania. To było sześćdziesiąt siedem sygnał akurat. Jest dwa ziko dziewięć cztery i faktycznie Zbigniew tu mówi, w tej glinie jest tego pełno. Żeby taki urobek wydobyć, to trzeba się namachać. Idziemy dalej. Bo jak nie my, to kto? Po jakichś kilkunastu kapslach i w ogóle wpadło duże kółko. To raczej sreberko.
Wow!
I powiem ci, że cały się zdziwiłem, nie? Ale nie kopałem tego sygnału w ogóle, bo tylko tak przypadkowo.
Cały do nosa taki.
<laughs> Chyba do suta.
<laughs> Dla mućki.
<laughs> Sygnał teraz widziałem, że dwie monetki wyszły w jednym rzucie. No, sygnał wiadomo, taki jest jeden grosz. I gdzieś jeszcze było coś widoczne. A jest. Tu kolejna monetka. Czyli mamy trzy grosze w jednym hapsnięciu. Masz, masz, znalazłeś?
Co?
Znalazłeś? Zbigniewowi wypadł mały medalik, a to jest milion sygnałów.
Za dużo tego.
Ale może znajdzie. Sygnałów to jest milion. Musimy tutaj całe wyczyścić z tego. A sygnał przypadkowy jest mały guzik. Guzik Playboya chyba. Takie łoco.
Taki malusi.
No ale przypadkowo, ja nawet nie wiedziałem, że w sicie jest.
O.
Q X Playboya tu jest razy dwa. Idziemy dalej. Standardowo sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt dwa jest jeden grosik. Za chwilę się zwijamy. Właśnie Darek dzwonił, pytał się, czy jesteśmy, czy jedziemy, a my jesteśmy, Darek, także pozdro, odezwę się, jak wyjdę z wody. No to twoje na pierwszy strzał. Podsumowanie już robimy.
Każdy z nas ma dużo kapsli. Zawleczek, gwoździ. Też mam jednego gwoździa. Patrz. Ty.
Zbudujemy coś.
Zobacz. Ale czad. Super. Zbigniewa fanty pokoszone. To są tak. Dzisiaj były trzy sreberka, taki mniejszy medalik poszedł na dno. No, a tu masz punce nawet na tym, zobacz, jakie mikrobicie.
Mhm.
Także trzy sreberka były. Tego krzyża to nie wiemy, co to było, z jaki to jest materiał. Aluminium to nie jest. Ale fajny krzyż. No, inny niż zawsze, nie? Krzyżyków się znajduje, ale nigdy z orzełkiem. Super fancior. W monetach masz koło dwójki. Ziko. dziewięć dwa rocznik, kurczę. Czyli tam jest potencjał, taka data, nie?
Chyba więcej moneciako.
Ja mam moneciaków więcej, bo ja mam większą cewkę i może dlatego. <laughs> No i dobra, moje kapsle, moje polmosy, moje zawleczki. Monetów to jest tak, ta piątka, co Zbigniew ją kopnął na chodniku. To się nie liczy jako z wody. W tych fantach mam koło trzech złotych. W P R L-ach mam trzy dwójki, dwadzieścia groszy. Guzik, to jest Playboya ten zajc, nie? Tak jak się spojrzy. To nie jest gubu, to jest z Playboya, to jest...
Nie, do wody mi nie wpadnie.
<laughs> No co jeszcze? Przypadkowo agrafka wyskoczyła. Jeden kolczyk, Massacration, sreberko.
Ale żeś go wygół.
No właśnie, nie, właśnie, gdzieś tam w betono, w betonie leżą. To też nie wiem, czy to w ogóle srebro jest. Może ma gdzieś bicie. Jakaś świeżynka to jest, nie?
Mhm.
No ale z biżuterii to u mnie tyle. Zbigniewa więcej fajnych rzeczy. Ten to czuć, czuć w łapach, że konkretne.
Od razu.
Komunijne albo coś. I takie rzeczy. Wypad udany. Na dworze jest ile mówiłeś? osiem teraz.
Osiem.
Rano było słabo, dwa i pół stopnia, ale już jest osiem.
Dwa i pół.
Także lecimy na obiadki. Do następnego. Pozdrawiamy. Nie? Pozdrawiam.
Jo, hej.
Hej.